Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania krótkiej modlitwy, jeżeli potrzebujemy w naszym życiu zmian. Modlitwa o odwagę do zmiany. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić. I mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. Żyjąc w teraźniejszości, ciesząc się bieżącą chwilą, przyjmując przeciwności jako drogę do pokoju, biorąc ten grzeszny świat takim, jaki jest, jak to czynił Jezus, a nie takim, jaki chciałbym mieć. Ufając, że On uczyni wszystko dobrym, jeżeli poddam się Jego woli i że mogę być szczęśliwy w pewnym stopniu już w tym życiu, a w pełni razem z Nim w wieczności. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w Modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencje, w jakich chciałbyś się pomodlić. Z Panem Bogiem.